Dzień dobry, witam wszystkich, witajcie moi drodzy, witajcie kochani, widzowie, siostry, bracia. Dzisiaj chciałbym Wam polecić wysłuchanie krótkiej wypowiedzi pastora Chojeckiego. Tak właśnie tego pastora, który tak dużo złych, a raczej nieprawdziwych rzeczy mówi na temat Słowa Bożego, tego, który siedzi pod choinką, tego, który nie święci szabatu i tak dalej. I słuchajcie, to był totalny przypadek. Słuchałem właśnie wykładu detektywa na temat tego filmiku, przez który został jego kanał usunięty i zaraz po tym jego nagraniu wyskoczył mi właśnie no, pastor Chojecki, więc wysłuchałem sobie kilkanaście minut i muszę powiedzieć, że mówił bardzo, bardzo mądrze na temat budowania systemu bestii, na temat tego, jak to wygląda, na temat totalnej inwigilacji ludzi i wielu tych rzeczy, które się z tym wiążą. Mówił bardzo mądre słowa, zgadzam się z tym w 100% i mimo, że ten człowiek dużo rzeczy mówi nieprawdziwych na temat Słowa Bożego, nie jest do końca nawrócony, to ja bym chciał, żebyście wysłuchali tego nagrania, żebyście zobaczyli, że mimo, że ktoś nie jest w 100% w prawdzie, to jednak gdzieś tam Bóg działa w nim i daje mu też otwarte oczy, przynajmniej tak mogę powiedzieć. Zrzuca łuski z oczu nawet takich ludzi, którzy no, widzą, co się dzieje. I dlatego właśnie, z tego powodu chciałbym, żebyście zobaczyli, że nie tylko ja na ten temat mówię, nie tylko Detektyw Prawdy, czy tam, nie wiem, takie znane kanały, które poprzeze mnie oglądaliście, na przykład Michał Szczukiewicz, Radio Szczukiewicz, czy w Realu TV, czy jakieś tam inne kanały, ale mówią nawet tacy pastorzy, czy inni zwykli ludzie może też, którzy poznali Boga trochę mniej lub trochę więcej, ale jednak widzą, Bóg otwiera im oczy, widzą, co się dzieje i I mówią o tym. Oczywiście chciałbym podkreślić, że jeżeli ktoś mówi, że możemy z tym w jakiśkolwiek sposób wygrać, zatrzymać to, to jest to niemożliwe, ponieważ Słowo Boże mówi, że żyjemy już teraz w czasach końca i to wszystko musi się wypełnić, to wszystko się musi stać, więc jakakolwiek walka, jakakolwiek poniżanie kogoś, czy namawianie do jakichś strajków, cokolwiek, jest to absolutnie bez sensu. Zgadzam się tutaj znów z Detektywem Prawdy, który gdzieś tam niedawno o tym wspomniał. Jeszcze jakiś czas temu, kilka miesięcy temu myślałem, że może jest inaczej, ale rzeczywiście jest tak. Jeżeli czytamy Słowo Boże, nic tego nie zatrzyma, to wszystko się musi wypełnić, musi się stać po to, żeby przyszedł fałszywy Mesjasz, żeby ludzie mogli wybrać pomiędzy Bogiem, prawdziwym Bogiem, a szatanem, czyli odstępcą, antychrystem, żeby wybrali świadomie, żeby byli świadomi. To wszystko się musi stać na oczach ludzi i teraz żyjemy naprawdę w takich czasach, że może jeszcze doczekamy przyjścia Chrystusa, w zależności od tego, ile to potrwa, ale bardzo możliwe, że tak będzie. Także moi drodzy, ja już teraz nie przedłużam. Zapraszam Was, wysłuchajcie sobie tego nagrania w formie audio. Gdyby ktoś chciał wysłuchać całego nagrania, to daję link również w opisie filmu. Zawsze zachęcam Was, żebyście sprawdzali opis filmu, bo tam są często linki do jakichś innych materiałów bądź materiałów źródłowych. Kontakt zawsze tam jest do mnie mailowy. No i tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkich w imieniu Chrystusa, czy wierzących, czy niewierzących. Niech wszystkim Wam Bóg otworzy oczy, niech Was prowadzi, niech Was wprowadzi w tą całkowitą prawdę, niech Was przeprowadzi, Was i nas wszystkich przez te ciężkie, trudne czasy i abyśmy wytrwali do końca w tym prawdziwym Bogu, w tym prawdziwym Bogu, w którym mamy zbawienie i odkupienie, czyli chwała Chrystusowi, chwała prawdziwemu Bogu. Amen.
Dzień dobry, moim Państwa gościem jest pastor Paweł Chojecki.
Witam Ciebie i Państwa bardzo serdecznie.
Zwolennicy Trumpa zostali wyrzuceni z pokładu Delta Airlines, jak sami twierdzą, za swoje poglądy. Jeden z tych ludzi, który został wyrzucony z samolotu, mówi, że powiedziałem Trump 2020 i wyrzucili mnie z samolotu. Pytanie do ciebie, Pawle, czy to już jest początek prześladowań tu na Zachodzie, ludzi o poglądach konserwatywnych?
Zobaczcie, że o 13 dałem takie porównanie, że to, co zrobiono w przestrzeni mediów społecznościowych, to jest takie, jakby komuś odmówić kupna sprzedaży chleba, kiedy przychodzi do sklepu z takim właśnie wytłumaczeniem, że jest pan zwolennikiem Trumpa, jest pan chrześcijaninem, Jest pan konserwatystą, no po prostu ma pan takie poglądy, to panu chleba nie sprzedamy. Myślałem, że to będzie tylko obrazowa takie porównanie obrazujące dla tych ludzi, którzy niekoniecznie żyją w internecie, jak potraktowano tę nową płaszczyznę komunikacji Parler, która pozwoliła właśnie zwolennikom Trumpa się gromadzić, czy ogólnie konserwatystom i bez cenzury wymieniać informacje. Taka ciekawostka, Trump został zablokowany na Twitterze, a wcześniej został, można powiedzieć, jakoś tam upomniany, czy coś takiego, za to, że on blokuje niektórych ludzi, że on nie ma prawa tych krytyków takich czy hejterów blokować na swoim koncie, nie?
Blokować na swoim Twitterze.
Kiedy to wszyscy robią i nie ma tu żadnego problemu, ale zobaczcie, kiedy przyszło co do czego, to jego zablokowano i tu Twitter twierdzi, że dalej swoje te, jakby to powiedzieć, regulaminy przestrzega bardzo dobrze, nie? Także no, to jest kpina, a nie żadna tam sprawiedliwość czy żadne jakieś regulaminy. To jest dyskryminacja i zobaczcie Państwo, że minęło parę godzin od programu od 13, a my już mamy doniesienia agencji, że już właśnie na tym poziomie sprzedaży chleba już jest dyskryminacja ideologiczna na Zachodzie. Bo zobaczcie, że przyzwyczailiśmy się do tego, że to było u nas w PRL-u, było w Związku Sowieckim, w tych innych demoludach, teraz jest w komunistycznych Chinach czy w komunistycznej Korei Północnej, że tam są łagry, że tam są obozy śmierci, obozy koncentracyjne, obozy pracy. To wszystko w obu tych państwach jest. A teraz, kiedy już technologia się rozwinęła, wprowadzono system punktów. Już był testowany w jednej prowincji, a teraz już ma być testowany na całych Chinach, a potem taki znak zapytania, gdzie będzie dalej testowany, nie? No właśnie nad Wisłą również, nie? <clears throat> Także ten komunistyczny chiński system polegał na tym, że każdy człowiek musiał zbierać punkty właśnie między innymi jeśli chodzi o swoje zachowania w mediach społecznościowych, czyli kogo popiera, jakie poglądy wyraża w komentarzach.
Przechodzi na czerwonym świetle.
Dokładnie oczywiście, czy takie zachowania prospołeczne różne też stosuje i w zależności od tego dostawał ranking punktów. Przypominam, że taki świat został już wcześniej nawet w pierwszym serialu Netflixa pokazany w pierwszym odcinku, ten Black Mirror, czyli czarne zwierciadło. No polecam, bardzo taka, wydawałoby się, że to jest taka science fiction wizja, a to już jest. To już jest. W Chinach to już jest dzień powszedni, że kontrolują każde twoje zachowanie życia codziennego, nawet to, czy masz smutną twarz, jak idziesz ulicą, czy masz smutną twarz, czy się uśmiechasz i podśpiewujesz sobie tam, jak to jest, coś tam i głośno krzycz, niech żyje nam Wołodia Ilicz, nie? No to tak kiedyś tam na pochodach pierwszomajowych patrzyli, kto SB tak patrzyło, kto tak się tam dąsa, niosąc tę czerwoną flagę, a kto pełną piersią śpiewa, to dokładnie już teraz Systemy informatyczne w Chinach rozpoznają te nastroje, czy on jest taki pro, zadowolony z tego komunistycznego raju, czy nie. I kiedyś no to tam Ruscy do psychuszki takich to byli niezadowoleni, a teraz po prostu dostanie niską punktację. Jak dostanie niską punktację, to na przykład chce lecieć samolotem? O nie! Będziesz się tłukł koleją albo autobusem tam 800 kilometrów zamiast polecieć 2 godziny czy tam godzinę samolotem, nie? Także to już jest, nie? Chcesz na przykład, no żeby twoje dziecko poszło do elitarnej uczelni i później było tam lekarzem jakimś bardzo znanym i tak dalej. Nie, bo masz za mało punktów. Twoje dziecko może pójść, ale powiedzmy na jakiś inny kierunek medyczny, mniej prestiżowy i to dokładnie w każdej dziedzinie życia. Praca, awans, dostęp do jakichś pewnie dóbr bardziej takich luksusowych na rynku i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz zobaczcie, co komuniści i jezuici, zobaczcie, bo Kościół katolicki tu bardzo jasno wspierał Bidena, że taki świat chcą wprowadzić, można powiedzieć, w ostoi wolności w Stanach Zjednoczonych. Linia Delta to jest symbol Ameryki praktycznie, przynajmniej jeśli chodzi o rynek połączeń tych wewnętrznych. To jest symbol Ameryki. I on tych Amerykanów, którzy popierają amerykańskiego, republikańskiego prezydenta, wyrzuca z samolotów. To już nie jest początek dyskryminacji. To już jest dyskryminacja.
Na razie dzieje się to tylko uznaniowo, czyli ktoś zdecydował, że oni muszą wyjść, ale w Chinach mamy to wszystko, nad tym pracują już algorytmy. Tu na zachodzie mamy wszystkie te mechanizmy, technologie, które funkcjonują w Chinach, tylko u nas to jakby one istnieją w rękach prywatnych korporacji, są oddzielne, nie współpracują ze sobą.
O właśnie, czy nie współpracują ze sobą?
Czy...
Czy nie współpracują ze sobą? Bo tu sam powiedziałeś o 13, że najpierw ci właściciele Parlera stwierdzili, że no dobra, Amazon im odmawia dostępu do chmury, no to znajdą innych operatorów, bo Amazon ma tam ile? 30 parę procent rynku, no to jeszcze nie 100, nie? Ale okazało się, że kiedy Amazon im odmówił, to już wszyscy inni się przestraszyli i im odmawiają. I teraz widzimy, że już nie chodzi tylko o branżę IT, tylko już w branży usług samolotowych, znaczy transportowych, nie?
Tak.
Że widać, że ten spisek jakichś najważniejszych przedstawicieli tych wielkich światowych korporacji oddziaływuje już na wszystkie mniejsze firmy.
Prokurowanie.
Już wszyscy wiedzą, jak się mają zachowywać.
I myślę, że to też dodaje im w cudzysłowie, powiedzmy, odwagi w tym, co robią, bo wcześniej nie było potężnych, którzy by to zrobili, to oni sami siebie się bali, a teraz...
Tak. Oczywiście nie jest to tylko takie zastraszanie, o, właściciel tej firmy wielkiej to zrobił, no to teraz ja muszę to zrobić.
To by było za mało. Myślę, że nastąpiła też taka obróbka medialna ludzi do tego, mówiłem, nazwałem to procesem dehumanizacji Trumpa. On był w mediach amerykańskich prowadzony już od wielu lat. To nie tam, że ostatnia ta kampania pół roku, tylko 4 lata jego prezydentury i wcześniej on był dehumanizowany, pokazywany jak zwierzę, jak bestia, jak jakiś prymityw, że jemu się nie należą takie same prawa jak innych. Ja nie mówię, że Trump jest doskonały, nie jest Bogiem, też zaświadczam na pewno. Wiele błędów popełnił i po 20 będziemy analizować je tutaj w jakimś takim na spokojnie w programie. Wiele błędów popełnił Trump, ale ma prawo mówić, co chce. Ma prawo mówić, co chce. Jeśli popełnił przestępstwo, niech go sądzi sąd. Niech ma prawo do obrony, do procesu i tak dalej. A nie, żeby jakiś człowiek, można powiedzieć, przekręcał wajchę tak, jak chce, jeśli chodzi o jego prawa. Czy jego zwolennik wsiada do samolotu? Nie, pan wysiada, bo my wozimy tylko tych, którzy nie popierają Trumpa. Zobaczcie, to jest świat Orwella, a tak precyzyjniej mówiąc, to jest świat Księgi Apokalipsy. Tuż, tuż. To jeszcze nie jest apokalipsa. Ja mówiłem, że jest okres przedapokaliptyczny, czyli że już jest tresura społeczna uruchomiona, już wszystkie, można powiedzieć, znaki i proroctwa zapowiedziane w Apokalipsie, już widzimy ich częściowe wypełnianie, już społeczeństwo jest tresowane przez właśnie jakąś światową szajkę, ale jeszcze Kościół Jezusa może działać, jeszcze istnieją jakieś państwa narodowe, przynajmniej w kadłubowej wersji, a potem nastąpi jeden koniec tego wszystkiego i rozpocznie się wylanie gniewu Bożego, czyli czas apokalipsy. Myślę, że coraz więcej ludzi będzie poważniej myśleć o Biblii, widząc to, co się dzieje, widząc, że my o 13 mówimy, a o 18 mówimy, a to już się stało. O 13 to zapowiadali, a o 18 mówimy, no już właśnie wyrzucili za poglądy człowieka z samolotu w Stanach Zjednoczonych. Narodowy przewoźnik, można powiedzieć, symbol Ameryki.
Warto tu też zaznaczyć, jakie były reakcje ludzi. Niektórzy się sprzeciwiali i pytali, gdzie jest wolność słowa, bo ten
Ale większość się cieszyła, obstawiam.
człowiek został wyrzucony za powiedzenie Trump 2020, ale niektórzy się cieszyli, bili brawo i mówili wyjdź.
Tak. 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 Dokładnie tak.
Do tych, którzy muszą opuścić samolot.
No to wiecie, no jak tu się nie odwołać do Biblii? Otwórzcie sobie 11 rozdział Apokalipsy. Otwórzcie sobie 11 rozdział Apokalipsy i znajdziecie tam opis tak zwanych dwóch proroków, którzy mówią światu prawdę w tych już czasach ostatecznych, kiedy już tu plagi Boże lecą, że tak powiem, na tego, a oni jeszcze mówią ludziom prawdę, jak się uratować. I kto tam próbuje ich, że tak powiem, załatwić, no to nie może. Ale w pewnym momencie sam antychryst ich zabija. I wiecie, co robią ludzie?
Jest
Cieszę się teraz.
ogólnoświatowy aplauz, że wreszcie przestali mówić. Że już nie będą zawracać głowy, że już nie będzie tych wichrzycieli chrześcijańskich. I wysyłają sobie prezenty jak na świętego Mikołaja. Z radości, że tych dwóch proroków zostało zabitych. Taka tresura. Zobaczcie, to już mamy czas apokalipsy, teraz mamy czas przed apokalipsą. Jeszcze teraz nie dzieje się apokalipsa. To jest przygotowanie, preludium, wstęp. I już zobaczcie, część Amerykanów bije brawo, kiedy chińskie wzorce wprowadzane są w United States of America. Horror.